Cześć! W odpowiedzi na Wasze pytania postanowiłem nagrać ten krótki film. Chcę zaprezentować konfigurację i funkcjonalność Tally Light dla platformy vMix, który produkujemy w dwóch wersjach. Max z zewnętrzną anteną i powiększonym zasięgiem oraz standard z anteną wbudowaną o odrobinę mniejszym zasięgu. Mam tutaj w vMixie trzy wejścia, a lampki skonfigurowane pod wejściem pierwszym oraz wejściem trzecim. Jak widzicie, w tej chwili mamy na kanale trzecim tryb program, czyli transmisję, oraz na kanale pierwszym tryb preview, czyli podgląd. Przełączanie oczywiście automatycznie sygnalizuje stan danego wejścia. Spróbujemy teraz skonfigurować nasze nowe urządzenie po to, żeby pracowało na kanale drugim. W tym celu włączamy. Urządzenie odzywa się sekwencją startową, która testuje diodę R G B, po czym po około dziesięciu sekundach następuje próba połączenia z siecią. Jeżeli to jest niewykonalne, bo nie wprowadziliśmy jeszcze żadnych parametrów, aktywuje się tak zwany tryb Access Point, co sygnalizuje nam świecenie diody niebieskiej. W tym trybie urządzenie wystawia nam niezabezpieczoną sieć Wi-Fi o nazwie vMix myślnik Waldorf myślnik Tally dwieście pięćdziesiąt pięć. To dwieście pięćdziesiąt pięć oznacza numer kanału, do którego przypisane jest urządzenie, ale w związku z tym, że jeszcze nic nie przypisaliśmy, to domyślne, domyślna wartość to dwieście pięćdziesiąt pięć. Musimy połączyć się z siecią, którą wystawia nam to urządzenie, i po połączeniu wchodzimy poprzez przeglądarkę na adres sto dziewięćdziesiąt dwa kropka sto sześćdziesiąt osiem kropka cztery kropka jeden. Jest to domyślny adres dostępu do naszego urządzenia w przypadku pracy w trybie Soft Access Point. W oknie konfiguratora wprowadzamy podstawowe parametry, czyli S S I D naszej sieci Wi-Fi, jej hasło, adres I P komputera, na którym pracuje vMix oraz numer wejścia. W naszym przypadku ustawiamy numer wejścia jako dwa. Po zapisaniu ustawień następuje restart i po ponownym uruchomieniu urządzenie sygnalizuje nam numer kanału vMix, który przypisaliśmy, oraz końcówkę adresu I P. Numer kanału vMix sygnalizowany jest błyskami białej diody. Ilość błysków oznacza numer kanału. W naszym przypadku będzie to dwa, czyli dwa błyski. Natomiast końcówka adresu I P będzie sygnalizowana błyskami diody fioletowej i żółtej, gdzie błyski fioletowe oznaczają cyfry od jeden do dziewięciu, a błysk żółtej diody to zero. Wygląda to tak.
Dwa błyski białej diody, czyli drugi kanał. jeden, dwa i jeden. Oznacza to, że końcówka adresu I P to sto dwadzieścia jeden. Jeszcze raz. Sekwencja testowa. Dwa błyski, drugi kanał. jeden, dwa i jeden. sto dwadzieścia jeden. Czyli w naszej sieci będzie to adres sto dziewięćdziesiąt dwa kropka sto sześćdziesiąt osiem kropka zero kropka sto dwadzieścia jeden. To urządzenie ma przypisany adres z końcówką sto czterdzieści, więc spójrzcie, jak ono prezentuje te dane. Sekwencja startowa. Jeden błysk, czyli pierwszy kanał. jeden, cztery i zero. Urządzenie jest gotowe do pracy, w tym momencie podpięte do vMixa na drugim kanale. Sprawdzamy, czy wszystko działa. Jak widać, przejście na podgląd kanału drugiego automatycznie odzwierciedla to świeceniem diody zielonej. Jeżeli przełączam pomiędzy kanałami, to automatycznie otrzymuję informację o tym, że kamera jest na wizji. Co można jeszcze ustawić w tym urządzeniu? W panelu konfiguracyjnym mamy jeszcze do dyspozycji możliwość konfiguracji poszczególnych diod. Możemy je włączyć lub wyłączyć, dotyczy to i przedniej, i tylnej diody. Możemy również skonfigurować tryb preview. Jeżeli, powiedzmy, nie chcemy informować prelegenta, osoby przed kamerą o tym, że kamera weszła w tryb podglądu, możemy deaktywować funkcję tryb preview przedniej diody, co właśnie w tej chwili czynię. I po zapisaniu ustawień i ponownym uruchomieniu wejście w tryb podglądu sygnalizowane jest tylko z tyłu, natomiast przełączenie w tryb program sygnalizowany jest po obu stronach. I to byłaby właściwie cała konfiguracja urządzenia. Pokażę jeszcze tylko jedną rzecz, która jest dosyć istotna z punktu widzenia użytkowania. Otóż w sytuacji, jeżeli wprowadzimy błędne dane, utracimy łączność z siecią, wystarczy wprowadzić urządzenie w tryb braku zasięgu, czyli w przypadku, jeżeli mamy sieć dostępną, a chcielibyśmy wymusić tryb Soft Access Point, możemy albo wyłączyć router, albo wyjść poza zasięg. Ja zasymuluję tę sytuację po prostu zmieniając nazwę sieci na jakąkolwiek, której w pobliżu nie ma. I po zapisaniu ustawień I restarcie. Urządzenie po zasygnalizowaniu nam oczywiście numeru kanału, adresu I P już nam nie poda, ponieważ nie może połączyć się z serwerem i w tej chwili po około dziesięciu sekundach oczekiwania, y, urządzenie wejdzie ponownie do trybu Soft Access Point i wystawi nam sieć, która będzie się w tym przypadku nazywała vMix myślnik Waldorf myślnik Tally dwa od numeru kanału, pod którym, y, przypisaliśmy nasze urządzenie. Myślę, że to na razie tyle. W kolejnym filmiku postaram się Wam przedstawić to samo urządzenie, ale w wersji dla systemów Blackmagic Atem. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Jeżeli macie jakieś pytania i sugestie dotyczące tych produktów, zapraszam do komentowania pod filmem. Zapraszam również na stronę waldorf myślnik studio kropka p l. Dzięki za uwagę i do zobaczenia.